Ziemia.
Czy to zajęcie tylko dla dzieci?
Nie, to są zajęcia i dla dzieci, i dla dorosłych.
Dlatego zapraszamy wszystkich. Widzę, że dość masz oryginalny na niego pomysł.
Tak. Akurat, nie wiem, nie miałam pomysłu i stwierdziłam, że takiego, nie wiem, tak po prostu na czarno go zrobię.
I jakby były następnym razem takie zajęcia, to byś przyszła?
Tak, też bym chętnie przyszła, bo naprawdę jest bardzo fajnie. Fajna jest zabawa, no. Tylko szkoda, że padało.
Pięknych czasów dziecięcych, kiedy taka beztroska nami rządziła, kiedy mogliśmy robić rzeczy, których nam nie było.
Zobaczmy, mogę zerknąć? Mamy fajne tutaj kropelki. A tu jest bez?
Zapraszamy pana Grzegorza, proszę bardzo. To jest taka mini.